Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wygląda na rezonansie magnetycznym złamanie trzonu L jeden, właśnie takie kompresyjne po upadku. Bardzo często właśnie ten odcinek przy upadkach, w ogóle jeśli się łamie kompresyjnie kręgosłup lędźwiowy, to bardzo często dwunasty albo, albo pierwszy kręg, najczęściej właśnie te dwa ulegają złamaniu i dzisiaj właśnie Wam pokażę pacjentkę z takim złamaniem. O ile guzki Schmorla, o których wspominałem w poprzednich odcinkach, nie bolą, pęknięcie blaszek już potrafi boleć, o tyle złamanie boli jak cholera. Także pokażę Wam, jak to wygląda. Bardzo często nie wymaga to jakiegoś leczenia, tylko zabezpiecza się pacjenta gorsetem na określony czas i czeka się, aż ten krąg się zrośnie. Kręg. Mój tata miał taką kontuzję i nie wymagał żadnej interwencji. Faktycznie miał też złamanie L jeden. Zrósł mu się ładnie, nic się nie dzieje. Jak nie przesadza z rąbaniem drewna i dźwiganiem, to jest wszystko w porządku i nie odczuwa tego. A pokażę Wam pacjentkę, która po upadku na molu, chyba z tego co kojarzę, złamała sobie właśnie dwa kręgi w zasadzie. Pokażę Wam, jak wygląda takie złamanie L jeden na jej przypadku. I pokażę Wam też, ona akurat miała podawany cement do trzona, dotrzonowy, o ile mój tata w leczeniu zachowawczym, w leczeniu zachowawczym w jego przypadku wystarczyło, o tyle w, tej, w przypadku tej pani trzeba było podać cement, bo ten, to złamanie było tak duże, że ten kręg raczej by nie wytrzymał. Więc Wam też pokażę, jak wygląda taki cement w rezonansie magnetycznym. No dobrze, to zobaczcie. Tu mamy właśnie rezonans w płaszczyźnie strzałkowej, w obrazach T dwa zależnych. No i zobaczcie, co tu się rzuca w oczy od razu ten segment. O, tutaj też miał złamany. Zresztą widać, że dwa kręgi jej tutaj się złamały, ale z tego miała największe objawy, chociaż ciężko powiedzieć już teraz, bo ona przyszła do mnie już po tym urazie jakiś czas, w ogóle z innymi problemami w niższych odcinkach, no ale chciałem Wam pokazać przy okazji, przy okazji tego segmentu, jak to wygląda. Więc jak sobie zbliżymy troszkę, to zobaczcie. Zobaczcie, jak wygląda blaszka graniczna normalnie i dysk. A tutaj zobaczcie, jest normalnie wbity w zasadzie na całej praktycznie długości tego trzonu. A to, to już jest cement. On będzie lepiej widoczny w obrazach T jeden zależnych. Zaraz Wam je pokażę. Ale tak wygląda faktycznie złamanie takie kompresyjne trzonu w odcinku lędźwiowym. Zobaczmy w T jeden.
O, tu fajnie widać tą różnicę, bo cement jest ciemniejszy. Zobaczcie, dotąd jeszcze widać dysk, który się wbił dotrzonowo, bo złamał się ten kręg. Fajnie, że się nie rozkawałkował i nie odłamał dokanałowo, bo byśmy mieli tutaj na tym poziomie, no to już byśmy mieli paraplegię i wózek. A zobaczcie tutaj cement ciemniejszy i tak to właśnie, tak to właśnie wygląda na rezonansie. Także cement jest podany po to, żeby właśnie związać tą kość i żeby wypełnić to brakujące miejsce, żeby siły te nośne, które przez przednią kolumnę kręgosłupa przechodzą przy obciążeniu osiowym, żeby właśnie ten kręgosłup się nie złamał już doszczętnie. Więc tak to, tak to wygląda. Jeszcze raz Wam pokażę w T dwa. I zaraz sobie zobaczymy jeszcze w płaszczyźnie poprzecznej, jak wygląda takie złamanie. No i po co ta rozdzielczość mi się tu zmienia? Dobra. O, tu idziemy. No, zaraz może pójdę wyżej. Dla porównania. Tu mamy ładny, zobaczcie, kręg. Z tym tutaj idzie zielona krecha, czyli piętro niżej. Tak fajnie powinien wyglądać kręg. Ładnie widać, jak ta kość tutaj nie ma żadnych zmian. Dysk. I uwaga, tu już zobaczcie, tu już widać cement. Zobaczcie, jedna trzecia trzonu, nie? Wejdę wyżej. O, to, to wszystko to było wbicie tego dysku do, do trzonu i złamanie kompresyjne kręgu. No, także tak to wygląda. To już jeszcze w odcinku piersiowym coś widzę. Ciekawe, czy, czy mi to nagrali. Pewnie nie, bo to lędźwie. No tak, tu już mi się kończy. No nie, chciałem jeszcze pokazać Wam ten, ale tu go nie obejrzymy, tylko możemy sobie trochę w strzałkowej pokombinować. No, także tutaj cementu nie było. Tutaj było złamanie kompresyjne. Zobaczcie, zniekształcony jaki trzon, nie? Sklinowaciały tu dużo niższy niż z tyłu, a tu już trzeba było podać cement. Także tak wygląda złamanie kompresyjne, zaopatrzone cementem kostnym w rezonansie magnetycznym. Tyle na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, koniecznie zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę oraz zachęcam Cię do dyskusji w komentarzach. Widzimy się w każdą środę. Pozdrawiam, Wojtek Jabłoński.